Witajcie kochani, nie odzywałam się już jakiś czas. Od razu mówię, że ten szum w tle to jest wentylator, bo po prostu jest tak gorąco w domu, że nie da się wytrzymać. Nie odzywałam się długo, bo jestem na urlopie. Wyjechałam, znaczy zanim wyjechałam, to w ogóle nagrałam wam film, ale ostatecznie go nawet nie obrobiłam, bo wyjechałam. I teraz już wróciłam, więc znowu nagrywam film. Nie ma to sensu, nieważne. No długo mnie nie było, długo mnie nie było i dużo się podziało. I się dużo pozmieniało. A pierwsze co, to wyciągnęłam dla Was specjalnie oto tego jegomościa Spiritus Sancti. Wiecie co, on mnie martwi, ponieważ to jest jego, ten najnowszy liść, to tak się cieszyłam, że w końcu zaczął rosnąć. I on jest taki odbarwiony. Widzicie? Ale wróciłam z wyjazdu, z urlopu i zobaczcie to. No następny. No kurde, tak to można żyć. Oj, oj, tu kropla jest, zobaczcie. Spłyń. Sio, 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 sio. Dobra, niech sobie żyje własnym życiem. I pewnie to, że go wyciągnęłam, to mi y, da popalić za to. W sensie dzięki temu. Dobra, idę go wstawić z powrotem, ale zaczął rosnąć. Jo. Dobra, byłam, wstawiłam. I wiecie, co wam powiem? Tak przykucnę sobie. Mam jeszcze takie zakwasy po górach, że łoch, ciężko mi nawet przykucnąć. Baloanum został chamsko ucięty. Mam dosyć tego habazia. Wyrzuciłam nawet resztę, przyznaję się bez bicia, wyrzuciłam po prostu go. E, I uznałam, że jeżeli ma się ukorzenić, to się ukorzeni. I zapomniałam go podlać. O mój Boże. <laughs> No to, to dobra, idę po wodę. No, także świetnie sobie poczyniłam. Ja jestem po prostu genialna pod tym względem, czyli ucięłam habazia i zapomniałam mu dać pić. Uznałam, że jak ma się ukorzenić, to się ukorzeni, bo to jest... Zobaczcie, jaka pleśń tu w ogóle jest. Jest taka pleśń w tej doniczce. Ja nie ruszam tej rośliny. To jest magni krystal mój, co mam z, miałam z niego nasionka już nawet. Mm. I znowu robi się chaotycznie. Wróćmy do balonu. Po prostu go ucięłam. Tutaj widzę, że ten liść zmarniał. Nie dziwię się, jak nie miał wody. Będę musiała go uciąć. Pieruny. Najprościej będzie. I w ogóle ucięłam też e, mojego pilaminum. I zobaczcie to. Oprócz tego, że go też nie podlałam. Jak tam wam... Patrzcie to. Widzicie tutaj tego robala? E, jak mam wam pokazać, gdzie jest ten robal? No tu, o tu, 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 tu. Widzicie? Normalnie, jawnie um, się ukorzenił sam z siebie. Czyli to jest kolejny przypadek Anka, którego pocięłam po prostu na jolo i niech sobie radzi. Dobra, trochę tam woda się podniosła, podniosła się, dobra. Czy ktoś tu jeszcze wypił? Chce ktoś tu pić? Nie, dobra. Też fajnie, ee, ale tutaj widzę, że tam papi odrzucił tego najstarszego liścia. Zaraz go mu urwę, jak mi się uda. Albo nie, bo mi się nie uda. Yy, będę się szarpać z nim. Na waszych oczach. O, udało się.
No. Żegnam się, miściu. Oczywiście zawsze to robię, czyli sprawdzam, czy czasem aby coś się nie dzieje, ale nie. Nic tutaj nie ma. Czyściutko. Um, wiecie, że moją jedyną walką z przędziorami i wcior-, wciorami um, w witrynach jest to, że po prostu robię oprysk taki profilaktyczny, czyli wyciągam rośliny z doniczek, myję im osłonki, doniczek, nie, doniczek z osłonek, myję osłonki i psikam mydłem potasowym i to jest koniec. Jak na razie tfu, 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 mimo nawet wyjazdu, nic mi się nie przeplątało. W witrynach jest spokój i cisza, no a więcej roślin za dużo też w domu nie mam. Jakby takich pobocznych innych gdzieś tam. Eee, Pterodaktyl strasznie gnił, go tam też troszkę pocięłam. Zobaczymy, co będzie z nim dalej się działo. A ja bym chciała tutaj wam coś pokazać? Nie, idźmy wyżej, bo tu nawet nie ma co pokazywać. Nie wiem, czy ktoś tu coś robi ze sobą. Chyba raczej nie. Idźmy wyżej, bo tutaj widziałam kosa yy, z papi, tego okrągłego i on... To jest słabe światło, to już nic nie widać. Eee, I on... Może wam doświetlę? O! <laughs> Nie jest dobrze. Nic nie widać w dalszym ciągu, ale dobra, on tutaj... Tutaj, tutaj, tutaj. Zoomuj, zoomuj, zoomuj. Robi i jest nowiutki, malutki listek. Ehm, kto tu jeszcze, co tu jeszcze było ciekawego i co bym chciała wam pokazać? Eee, I tu chyba to by było na tyle. Tu jest więcej tam coś, tu nie, tu Lux w ogóle stoi jak zaklęty. Okej, skoczmy wyżej. A wyżej to wam muszę pokazać. E, oprócz tego, że tyle Dressleri X uznał, że będzie żył. O, widać nawet, o, jak pięknie dziubutka pokazał. I tutaj i korzeń taki, o, i tutaj będzie rosło. Ojejku, ten dresek to jest naprawdę uciążliwy gagatek. Może ja go nawet przestawię tu trochę niżej, żeby on może będzie miał mniej światła, to będzie ogarniał lepiej życie. Może, niekoniecznie, ale tak być może. Um, Forgetti Silver, on taki był... Znaczy to jest Forgetti Silver, to jest coś z luksem. Przepiękna hybryda, ale kim jesteś, to jeszcze nie wiem. Ale fakt faktem, ja wam postaram się go pokazać. Pięknyś. No pięknyś, no. Dobra, co tu chciałam pokazać? Wiem, deltę wam chciałam pokazać. Mieszalka cicho, ale tu deltę. Zobaczcie ten liść. Nie dość, że jest dużo większy, bo poprzednie były o takie. O, to teraz ten wystrzelił taki długaśny i taki piękny. Och, e, tutaj najnowszy liść Bese. Widzę, że jest nowy, jeszcze jest e, ten? Ten! Też fajnie. Już nie pamiętam, widzicie, już nie pamiętam, który był najnowszy, ale to jest mało ważne. Już teraz idźmy dalej, bo chcę wam coś innego jeszcze pokazać. Tam się coś dzieje? Nie, ale to jest ładne. A to jest I ten najnowszy list to jest, aha, Papi X Dressleri. Ten najnowszy liść, zobaczcie kolor. No cudo, cudo, ta roślinka jest cudo. To jest super. Co my mamy dalej? Tam ktoś robi liść. Ktoś tam robi liść. Sprawdźmy, kto tam robi liść. Magnificum Silver. O, no i fajnie, a ładnie wygląda. Dobrze się zapowiada. Tu jakiś ciężki żywot ktoś ma. Green Mamba z Forget Dark. Ale coś tu chyba będzie klute. Coś tu urwałam, coś tu się kluje. Fajnie, fajnie. Eee, Fort Sherman też widzę, że robi najnowszego liściurka, ale nie chcę go tam, wiecie, po, pokiereszować. Pokażę wam, jak będzie rósł dalej. Papillaminum e, Dogblocks Papivarie i to jest chyba ten najnowszy liść i będzie szedł na jeszcze. Tak. Boże, zobaczcie, co on robi. On już tutaj... Um, no on błaga o to, żeby się uciąć. Widzicie? On sobie taką wieżę stworzył. Dobra, skaczmy do drugiej witryny. Chaos totalny dzisiaj w tym nagraniu, ale wiecie, jak człowiek jest na urlopie, to tak e, ciężko mu się nawet skupić na czymkolwiek. E, co my tutaj mamy? Znaczy ja robię sobie właściwie, właściwie taki przegląd po, powyjazdowy z wami. E, niestety, ale Pink Princeska bardzo się ugniła. I widzę, że tutaj te kolejne liście też już lecą. I raczej będzie do the endu. Ona się po prostu ugniła. Wzięła i ugniła. E, tutaj... Czemu taki mały taki znów? Myślałam, że ta y, Burle Marx Flame będzie troszkę... Wiecie, czy ona potrzebuje już palika? Już? Green Soul G G. X G G. Jakiś najnowszy listek. Czekamy, czekamy. Otwieraj się, bo jestem ciekawa, jak będziesz wyglądać. Co my tu mamy? Moje deltunie. Zobaczymy, co z was wyrośnie. Zobaczymy, zobaczymy. O, a co tu, co tu się zadziało? To miał być ta Queen, Queen of Clary. Z jakimś jasnym paskiem na samym środku. Widzicie to? To jest jedyny nerw, który będzie, czy co tu się będzie działo? Ale ten też miał. A tutaj bardziej. Podziałkę sobie zrobiło. A tutaj, o, jest też najnowszy, jest tu, idzie, idzie, idzie. Dobra, czyli coś z tego będzie jeszcze fajnego, no i fajnie. Tam nic nie widzę, tam nic nie widzę. Co tu, co to jest? Och, serio? Co stamtąd przylazło? Aż tak? Boże, jak nie Sansibarensis, to Discolor. Rozszalały mi się te Dioscoree. Idźmy na dół zobaczyć. <gasps> Pixel, Pixel, I see you. Zobaczcie, zobaczcie. Udało się w końcu. Oj, piękności.
I to nie jest przekłamanie kolorów. Ona jest, o, jest obłędna. Ona jest obłędna. No pięknie, pięknie. To w ogóle zobaczcie, jaka susz. Ona jest pod... A, w sumie to nie jest podlana za bardzo, no ale to tam wiecie. To se poradzi. Tutaj się nic nie dzieje. Tutaj to jest to, a tu... Tutaj też nic. Się nie doczekam chyba na te diosko. Czy tam w końcu ktoś coś wypuścił? Nie. A ten najnowszy? A ten najnowszy jest tu? O, my będziemy mieć nowego. Indonesian Marble. O ile to ona. I Frydzio robi nowego liścia. Ale widać chyba więcej zieleni niż w tym. W dalszym ciągu. Dobrze wyglądającym. Czy po tobie coś łazi? Czy mi się tylko wydaje? No nie, to jakieś farfosle twarde jeszcze dodatkowo. Nie, okej. Muszę w końcu przesadzić metalikum, bo już też wygląda jak wygląda. A zobaczmy, czy tu będzie szansa na więcej bieli, ale mnie korci rozwinąć trochę. Korci mnie. Zrobimy to. Zróbmy to. Ui, jest, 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 jest. Dobra, dobra, dobrze. To sobie się rozwija we własnym tempie, że tak powiem. Um, bardzo chaotycznie, ale witam się z Wami, znaczy wracam po dłuższej przerwie. E, mam nadzieję, że widzimy się za, teraz już logicznie za jakieś dwa tygodnie, kiedy wrócę już do normalnego trybu pourlopowego. E, dajcie znać, czy Wy jesteście po urlopie, przed urlopem, czy jakie macie w ogóle plany na urlop. I co? I to będzie wszystko. Jeżeli film się podobał, zostawcie lajka. Zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i trzymajcie się. Cześć, pa pa!